Dzień dobry, lwy. Witajcie na moim kanale Zapytaj Tarota. Przychodzę do Was dzisiaj z prognozą na maj 2024. Odniosę się do komentarza, który jest pod którymś z kwietniowych filmików dotyczących. Komentarz był taki. Dużo ogółów, mało konkretów. No ale to są czytania ogólne. Jest nas ponad 2000. Uuu. Idziemy, rozwijamy się dalej. I każdy ma inną sytuację, więc trudno mówić tutaj o konkretach. Konkrety są w czytaniach prywatnych. I wtedy są same konkrety. Czy to jest ten mężczyzna dla ciebie, czy to jest ta kobieta dla ciebie, czy ta praca, czy masz perspektywę na awans, czy ta praca jest fajna, jakie masz możliwości, no nie wiem, <clears throat> przepraszam, cokolwiek. Ile możesz, jakie masz swoje mocne strony, twoje słabsze strony. No, w zasadzie na każde pytanie tarot potrafi odpowiedzieć. I wtedy są same konkrety. Też tu na kanale YouTube'owym to nie chodzi o konkrety. Ja chcę, żeby te czytania były dla Was inspiracją, że spojrzenie na różne sytuacje z innej perspektywy, to jest praca z energią, to też energetycznie, jak się do czego, jak poznawać siebie, jak się rozwijać. Taka jest moja intencja. To są bardziej pogaduchy przy tarocie niż takie konkretne rzeczywiście czytania. I to się nie zmieni, bo konkrety są w czytaniach prywatnych. To tytułem wstępu. I jeszcze zachęcam Was do tego, żebyście sobie obejrzeli filmiki z tymi znakami zodiakalnymi, w których masz ascendent i planety osobiste. Ten link do policzenia tego będzie w opisie filmu i również jest kontakt do mnie na maila, też jest w opisie filmu, jeśli <laughs> chcesz mieć konkretne czytania. To co, lwy? Jakie energie? Zaczynamy. Jakie energie przychodzą do lwa w maju 2024 roku? Oczywiście dziękuję za subskrypcje, lajki, za to, że jesteście i oglądacie. To mi dodaje skrzydeł i czyni szczęśliwą, bo to jest tarot, to moja pasja. Myślę, że w którymś filmiku mówiłam, że to jest, ja mam dwie misje w życiu. Jedną z nich jest tarot. No to lwy. Jakie wyzwanie dla lwów w maju? Co będzie wyzwaniem dla nas? Królowa Pentakli. Uuu. No to co robić? Mówię dla nas, bo sama jestem lwicą. As Pentakli. Aha.
Na czym się, czego nie robić, na czym nie skupiać swojej uwagi. Może odłożyć na tydzień. Ósemka kielichów. Co odchodzi w maju od Was, lwy? 4 pentakle. No tak, jak wyzwaniem będzie królowa pentakli, no to odchodzą <laughs> 4. Będziemy mieć szeroki gest, drogie lwy. Kto bogatemu zabroni? Możemy mieć taką podstawę, uwaga na to. Co przyniesie nam maj? Szóstka mieczy. Nowe perspektywy. Jaki cel warto obrać w maju? Diabeł. Diabeł jako cel. Ciekawe. I karta na maj dla lwa to świat. No dobrze, lwy. <clears throat> Wow, drogie lwy, nie ma ani jednego kielicha. Czyli jest to dla nas informacja taka, tu mamy Króla Mieczy, że w miesiącu maju, patrzę, kiedy te kielichy się pojawią, mamy dwójkę denarów, słońce i dziewiątka kielichów jako czwarta karta. Okej, więc drogie lwy, w maju nie będziemy zajmować się naszymi emocjami. Nie będziemy szukać miłości, nie będziemy pragnąć miłości, nie będziemy, może nie pragnąć, źle to powiedziałam. Będą inne, jakby emocje w maju nie będą w pierwszej lidze, nie będą priorytetem dla lwów. Priorytetem dla lwa w maju będzie budowanie swojej marki. W pracy, w działaniu przy asie pentakli, w tym, co przychodzi, czyli widzę to w ten sposób, że w maju mogą przyjść do Was, drogie lwy, jakieś oferty, jakieś nowe propozycje, jakieś nowe sytuacje, które będą wyzwaniem w Królowej Monet i będą wymagały od nas dużo myślenia, ale takiego analizowania faktów, bo Królowa Monet, ona nie jest emocjonalna, ona jest mądra i ona jest spokojna. Czyli cokolwiek do Ciebie w maju przyjdzie, drogi lwie, to wyzwaniem będzie usiądź i się spokojnie zastanów. Nie działaj pochopnie, nie działaj zbyt szybko i niektóre, jak to się mówi, skok jak to się mówi, na wysoką wodę?
Skok do głębokiej wody, głębokiej. Skok na głęboką wodę, wysoka woda. I zanim skoczysz do tej głębokiej wody, to zobacz, czy tobie się to kalkuluje. Bo początkowo ta propozycja może być bardzo ciekawa i interesująca, otwiera ci drogę do, wydaje ci się, że otwiera ci drogę do innego, na inny poziom firmy, pracy, stanowiska, relacji, życia, ale zanim to zrobisz, to przeanalizuj, czy to faktycznie tak jest. Bo jeżeli mamy w celu kartę diabła, to może być tak, że ktoś, może nawet ma i dobre intencje, ale ktoś może po prostu cię oszukać albo nie mieć pełnych danych do tej propozycji i to wszystko wyjdzie ci na niekorzyść. Ok? Więc niepochopnie. Przeanalizować, zrobić rozeznanie i skoczyć. Kto nie ryzykuje, nie pije szampana. Ale mądrze skoczyć. Jak do głębokiej wody, to tak, żeby było bezpieczniej, żebyś wypłynął, drogi lwie, na powierzchnię. Jeszcze inna sytuacja może być taka, że niektóre lwy zakończą, to jest ostatnia karta w dużych arkanach, to tak, albo powiem tak, albo jakaś znajomość karmiczna się zakończy, albo jakaś w ogóle znajomość dobiegnie kresu, albo jakaś sytuacja się wyjaśni końcowo. <clears throat> W jakiejś dziedzinie swojego życia, albo w kilku dziedzinach swojego życia, drogi lwie, dojedziesz, zrobisz pełen krąg, całe kółko. I zaczniesz od początku w karcie głupca. Czyli to jest dobry czas na domykanie spraw, wyjaśnianie spraw, zakończenie różnych cykli. Nie wiem, jeżeli masz jakieś sprawy finansowe, papierowe, sądowe, to dobry czas w maju bardzo mocno się tym zająć i to ogarnąć. Logistyka. Czy zadawanie sobie pytania, czy to, jak ja żyję, to jest o to chodzi. Część z Was, lwy, wejdziecie na inny level, na inny stopień waszego albo samorozwoju, albo życiowego, na inny stopień. No zakończy się coś. Może kontrakt, może zamówienie, może No nie wiem, no co wy tam macie, no już trudno mi tak przewidywać. I jaka jest rada, co tu robić? Zacznij od początku. Czyli coś się zakończyło, projekt ci się skończył, siadaj i rób następny, tak? Buduj swoją markę, to co mówiłam. Zakończyła się znajomość, na to miejsce wchodzi inna znajomość. Zakończyła się, ja tu nie widzę zakończenia relacji, bo tutaj jest czego nie robić, nie kończ relacji. To nie chodzi o relacje, to chodzi bardziej o takie dobieganie cyklu albo w swoim rozwoju, w swoim patrzeniu na świat, albo postrzegania świata. Coś ci się zmieni, lwie, w postrzeganiu świata. Zaczniesz go postrzegać inaczej, z innej perspektywy. To jest wspaniałe. No to jest super sytuacja. I może dlatego też się pojawiło to, skoczysz na głęboką wodę. Bo tu ja tego nie widzę w relacjach. To nie o relacje chodzi. No nie ma żadnych kielichów, więc te relacje, w których jesteście, drogie lwy, to je pielęgnujcie, dbajcie o nie, ale tam nie szperajcie, nie szukajcie kwadratowego jajka, tak? Nie róbcie problemu, gdzie go nie ma. Jeżeli nie masz relacji, jesteś poszukującym singlem do drugiej osoby, to w tym miesiącu maju skup się na tym, jaką jesteś osobą, kogo ty szukasz, bo może ci przywiezie na tej łódce kogoś. Tylko musisz wiedzieć, kogo chcesz. Kto to ma być? Może nie z imienia i nazwiska, wiecie co, ja zawsze uważam na to, jak ktoś przychodzi do mnie z pytaniem, czy jak co zrobić, żeby ten mężczyzna czy ta kobieta z imienia i nazwiska konkretna, jak ją przyciągnąć z powrotem. To jest energetycznie do bani. Skoro ona już odeszła od ciebie albo odszedł, no to da się to przyciągnąć, ale ja zawsze odradzam, bo potem ta druga strona, od której odciągnęłaś, bo był zajęty ten pan albo ta pani, to też ci go zabierze, bo ona go znowu przyciągnie i tak energetycznie bajzel. A ciebie, a faktura do zapłacenia, uuu, nie warto. Ale to taka dygresyjka. Więc, drogie lwy, to zaczynanie, więc to się, mogą się te relacje, więc zostawcie to, co macie, bo single, zajmijcie się sobą, odkrywaniem siebie w tym kręgu, widzicie? Jaką ja jestem osobą i jakiej osoby potrzebuję do kochania.
Więc bardziej bym się skupiła, aha, no i co mam takiego w sobie, na przykład jesteś kobietą i no jakoś ci mężczyźni się nie pojawiają. To zadaj sobie pytanie, dlaczego? Co ja mam takiego w sobie, że odstraszam mężczyzn? Że nie jestem jak lep na muchy, tylko jestem jak taki muchozol i oni mnie tylko widzą z daleka i albo nawet jak któryś się odważy, to potem ta relacja się nie rozwija. Co? To jest coś w tobie, drogi lwie. Lub i tego szukaj. I na tym ja bym się skupiała. Co odstrasza ode mnie? Dlaczego nie mogę zbudować sobie życia osobistego szczęśliwego? I to jest cel dla ciebie, lwie, w maju, jeżeli jesteś singlem. A jeżeli jesteś w parze i tam się coś niefajnie układa, to zadaj sobie pytanie, po co ja jestem z tą osobą? Co mi to robi? Co mi to daje? Nie wiem. Status finansowy, pieniądze, ona mnie utrzymuje, seks, nie jestem sam w ogóle, to mam kogokolwiek. Coś na pewno znajdziesz i temu poświęć swoją uwagę. Jeżeli jesteś w relacji, która jest fajna, to patrząc na te karty, to bym powiedziała, zajmij się nią, pielęgnuj to, co mówiłam i nie grzeb tam. I ciesz się tym, co masz, ok? Drogie lwy. Z całym pakietem tego swojego partnera, którego masz, czy to i partnerki, którą posiadasz, z którą jesteś. Posiadasz partnerkę. Ja, feministka, takie słowa. A bardziej się skupiaj jeszcze, drogi lwie, jeśli diabłem jest cel, to ja bym się skupiła na tym, co mi nie służy i w co jestem uwikłany, uwikłana, czy na przykład w nikotynę, czy na przykład w jakieś substancje, czy w znajomości, w jakieś toksyczne relacje. Temu bym się przyglądała w maju. Czy mam wokół siebie grono ludzi, które mnie wspiera, a czy mam grono ludzi, którzy mnie wykorzystują, nadużywają w jakiś sposób. Dla mnie nie fajnie, że nie ma tej równowagi energetycznej. To nie chodzi 50-50, po 50%, tylko albo czy ty, lwie, się nie uwikłałeś właśnie w jakąś relację, w której jesteś nadużywany. I nie mówię tutaj o relacji damsko-męskiej, może też taka być, czy romantycznej, jakiś toksyczny romans, ale też o takich relacjach międzyludzkich.
Co jeszcze w celu? To, co nam nie służy, toksyczni diable, bym powiedziała tak. Każdy z nas, jak wiemy, ma te wspaniałe cechy, które uwielbiamy u siebie, ale ma również te cechy, które niekoniecznie lubimy. Te nasze tak zwane cienie. Ciemna strona lwa. To w celu w diable zawsze się pokazuje ciemna strona. To może warto się przyjrzeć samemu ze sobą, gdzie ja mam pochowane te trupy w szafie. Co to jest? Pamiętajcie, że energia diabła jest zawsze z lęku, czyli co ja robię z lęku, jakie mam motywatory, <clears throat> przepraszam, jakie mam motywatory, które programują mnie na działanie, ale to wynika z lęku. Na przykład to może być tak. Jestem w tej pracy, ona mi nie odpowiada, ale nie mam w perspektywie innej i tam się w ogóle duszę i jest mi źle i po prostu to wiem, że to jest robota nie dla mnie, ale z lęku, że w ogóle nigdy nie będę miała innej pracy, tam tkwię. Albo właśnie też w relacjach międzyludzkich. Lepszy taki niż żaden, tak? Lepszy wróbel na dachu niż... Nie, <laughs> wróć. Lepszy wróbel w garści niż gołąb na dachu. To jest z lęku, to jest z braku. Uzmysłowienie sobie tego, co robimy z lęku, a jak nie potrafisz sam sobie znaleźć, to zadzwoń do mnie, to będziemy szukać, jest fajnym celem na maj. Co ja robię ze strachu, z lęku, z braku, gdzie nie mam. Tak dramatycznie chcę kochać, że zakocham się w kiju po miotle. Tak dramatycznie boję się, że mi się nie uda, że w związku z tym nie podejmuję żadnych działań. Przypatrz się temu, drogi lwie. A tutaj jest rób. Zobacz swoje cienie i przekraczaj swoje ograniczenia, wasie buław. A wasie pentakli, wasie buław też. A z pentakli to są dobre, tak jak mówiłam, budowanie marki. Dobry czas na budowanie swojej pozycji w pracy zawodowej, finansowej. Takiego statusu, nawet niematerialnego, społecznego też w asie pentakli to działa. I na tym się skupiaj. I tak jak mówiłam, to co Miesiąc maj jest niedobrym dla Was, lwy, miesiącem na żegnanie, na zakończanie relacji. Jeżeli myślisz o tym, żeby jakąś relację zakończyć, nie rób tego w maju. Poczekaj, zobaczymy, jakie będą prognozy na czerwiec. Zrób to w czerwcu. Po prostu w maju bardziej skup się na sobie. Po co jestem w tej relacji, co ona mi daje, gdzie mam słabe strony, gdzie mam mocne strony. Zajmij się sobą w tym maju, a nie drugimi osobami i kończeniem. To koniec. Tego nie róbmy. I tak samo nie porzucajmy pracy, nie porzucajmy znajomych, nie kończmy relacji. W cyklu to jest zupełnie inna para kaloszy. Mówimy o takim rzucam pracę i idę, jadę w Bieszczady. A tutaj jest pewność, że coś się już zadziało, czyli od karty głupca do karty świata. Wszystko już przeszedłeś, wszystko już zrozumiałeś, więc wchodzisz na inny stopień. To jest taka różnica. Rozumiecie to? Z wyzwaniem, jak dobrze zarządzać swoimi pieniędzmi i swoim czasem. O, to będzie też wyzwanie, drogie lwy. To, co mówiłam na samiusieńkim początku, jak rozkładałam karty. Do tej pory być może bardzo, bardzo mocno kontrolowałeś swoje finanse w czwórce pentakli i nawet może tak chciałeś przeoszczędzić to tu, to tam, to coś tam, to odchodzi do przeszłości. Więc uwaga, a jak w wyzwaniu jest królowa monet, to będziesz miał tendencję, drogi lwie, do tego, aby mieć szeroki gest i wydawać pieniądze bezsensownie i bez celu. Więc zaprzyjaźnij się z królową monet, czy na pewno potrzebujesz 75. torebki? Nie, torebek tyle nie mamy. Ale ja też mam sporo. 10 to na pewno. A wy, dziewczyny? Albo kolejnej pary butów, cudownych sandałków. Albo to są akurat drobne rzeczy, albo czy nie, nagle ci te pieniądze zaczną przepływać przez palce, że po prostu stracisz kontrol nad finansami. To uwaga na to, na te takie super okazje, w których jak wiemy, jak są super okazje do kupowania, to zawsze na ogół przepłacamy. Łapiecie się na promocję? Jak ja się łapię. Cudownie się łapię. Więc dla mnie fajne też ostrzeżenie. I no właśnie, jeżeli będzie propozycja, mocno ją przemyśleć, Czy to mi się opłaca w Królowej Buław i czy to wzmocni moją markę? Jeżeli dojdziesz do wniosku, że tak, rób. Rób. Dobry czas na budowanie swojej pozycji, swojej marki, swojego biznesu, czymkolwiek się zajmujesz, swojego stanowiska pracy. Dobry też czas. Niektóre mogą awansować lwy. Zajmą się czymś innym w asie pentakli. Także, czy ja mam coś jeszcze? To chyba wszystko, kochane lwy. Maj dla lwa będzie miesiącem, w którym ma szukać swoich słabszych stron i się nimi zaopiekować, zbudować, poprawiać, a nie skupiać się na tym, że nie być takim emocjonalnym lwem. W ogóle dużo jest ziemskiej energii. Lwy, w maju macie się zajmować tym swoim życiem tu i teraz. Praca, finanse, gdzie ja mieszkam, co ja jem, jakie są moje silne strony, jakie są moje słabe strony, jaki jest mój związek, czy mam, czy nie mam, co zamierzam z tym zrobić. Logistyka, organizacja i twarde stąpanie po ziemi. Kochane lwy, dobry miesiąc. Taki organizacyjny przed wakacjami, może wakacje w czerwcu odbijemy, a teraz organizacją swojego życia, jak żyjemy, logistyka, na co wydajemy pieniądze, jakie są nasze cele i to, co mówiłam w tym diable, poznać, gdzie nas tam kłuje i co nas tam, co jeszcze mogę zrobić, żeby moje życie było szczęśliwsze i tego diabła przepędzamy. To znaczy przepędzamy. No, jesteśmy tak stworzeni, ktoś tak wymyślił, że mamy i ciemne, i jasne. To może nie przepędzać, nie mordować ciemnego, tylko go ucywilizować, tego diabła. Pomalować go trochę na biało i dodać skrzydełek. Pozdrawiam Was serdecznie, dziękuję, drogie lwy, życzę Wam wspaniałego sprzątania, gospodarowania swoimi zasobami ziemskimi, bycie tu i teraz na planecie Ziemia, organizowanie, kontrolowanie swojego szczęśliwego życia i zarządzanie dobrze swoim czasem, zasobami i sobą. Buziaczki, lajkujcie, komentujcie, pytajcie, piszcie i subskrybujcie i mówcie, że taki kanał istnieje. Buziaczki, papa!